Siema, z tej strony Barxxx. Od jedenastego kwietnia do czternastego jest zniżka na materiały eksploracyjne, wyposażenie, miejsce w garażu, style i czołgi piątego tieru standardowe pięćdziesiąt procent, trzydzieści procent zniżki na czołgi od szóstego do ósmego i premki od szóstego do siódmego i piętnaście procent na od... Aha. Czemu jest tu siódmy tier? Tu chyba powinna być ósemka, dobra. No i piętnaście procent od ósemki do dziesiątki, na premki też piętnaście procent. Tu się zamatłałem, ponieważ popatrzcie, tu jest pewnie błąd, bo to jest pewnie od ósmego, to jest standardowy. Teraz mamy K W dwa. Event, który się zaczyna od dzisiaj. Jest specjalna misja tylko dla K W dwa, dlatego jest zniżka dla tej klasy, znaczy dla tego czołgu. dziesięć tysięcy obrażeń trzeba zrobić dowolnej ilości bitew. No z tysiąc myślę, że spokojnie da się kawałkiem robić na bitwę. No ale kto co woli. No i oczywiście to jest powiązane też z wydarzeniem na streamach, więc to sobie może wam linka dam do tego, żebyście sobie weszli na odpowiednie strony. Ja niestety nie będę tym zainteresowany. Do sklepu trafił Centurion M K, którego bardzo lubię, i E siedemdziesiąt pięć T S, którego jeszcze bardziej lubię. U, bardzo tanio, sto jedenaście złotych, jak na porządną premkę, która będzie wam zarabiać. I na linii frontu będzie spoko. E siedemdziesiąt pięć T S kosztuje sto pięćdziesiąt cztery złote. No to nie jest to drogo, powiem szczerze. Standardowa cena to sto sześćdziesiąt, więc jak za taką premkę to jest spoko cena. Więc jeżeli ktoś szuka teraz premki za kasę, no to myślę, że Centurion jest na-, najlepszym wyborem, bo T S troszeczkę wymaga skilla, a Centurion sporo potrafi odbić. Dobra, to było na tyle. Cześć.